Okej, mam na imię Andrzej, jestem alkoholikiem. Um, tak, e, paskudna choroba, muszę wam powiedzieć. Bardzo paskudna. E, ogromnie e, ucierpiałem się w życiu e, z tytułu tej choroby. E, na dzień dzisiejszy chyba jestem całkowicie o tym przekonany, że e, najlepszą metodą na poradzenie sobie z tą chorobą e, jest A A i, i program dwunastu kroków. E, oczywiście jest to moje prywatne zdanie, natomiast e, muszę wam powiedzieć, że spróbowałem mnóstwo różnych e, innych e, dróg i, i, i wszystkie zakończyły się porażką. E, bardzo długo już jestem w A A. trzydzieści kilka lat, e, na programie jestem kilkanaście lat. E, Dokładnie, ja już dokładnie nie pamiętam, ale przeszło dwadzieścia lat byłem bez programu. Powiem wam też tak krótko, jak się zaczęło u mnie z alkoholem, bo wiecie co, jak ja wielu rzeczy nie rozumiem. Nie rozumiem, dlaczego smakował mi alkohol, znaczy smakował mi, w ogóle nie smakował, ale dlaczego ja degustowałem alkohol będąc dzieckiem. Z tego, co ja pamiętam, chyba sześć lat miałem, kiedy pierwszy raz się wstawiłem w stan, trudno mi powiedzieć, pamiętam, że cały świat mi wirował. Później następne taka, takie tragiczne upodlenie się to, jak miałem trzecia klasa szkoły podstawowej, dziewięć lat bodajże. Później pamiętam, byłem w piątej klasie, na pewno w piątej klasie, to była zima, w piątej klasie szkoły, szkoły podstawowej, na weselu swojej takiej bliskiej, a, trudno mi powiedzieć, takiej <laughs> przybranej cioci, ona się zawsze mną opiekowała, już jako niespełna dwunastolatek, jedenastolatek, ja piłem jak równy z równym, z dorosłymi. Wiecie co, do dzisiaj się dziwię, że, że ci dorośli pozwolili mi pić, to jest raz, i, i że ja tam piłem, później północy rower prowadził mnie do domu, bo wtedy mieszkałem u dziadków na wsi. Jak byłem w szóstej klasie, pamiętam, że alkohol, nazwę to, stał się powszednim w moim życiu, bo, bo tylko była jakaś kasiora albo możliwość wypicia, to ja, to ja korzystałem z tego. Równocześnie, i to była chyba taka moja odskocznia od alkoholu, zaczęła się moja przygoda ze sportem, która trwa do dzisiaj. I pamiętam, że, że,
Sleep, I wanna be a master. I wanna.
i pamiętam, że wiele takich sytuacji,
Tak, możemy kontynuować. Tak.
Przepraszam, Andrzejku, ja cię wyciszyłam wszystkich i... Jest Andrzej?
Odmutować się?
Już jest dobrze, dobrze cię słychać. Dziękuję.
Dobra, lecę.
Proszę.
Wrócę do tej szóstej klasy szkoły. Zaczął się sport, zaczęło się, zaczęło się picie i często wygrywał sport. Niemniej alkohol stał się takim, taką codziennością. Może nie codziennie, ale zawsze, kiedy mogłem, to, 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 to piłem. Na początku było to rzadziej, później coraz częściej. Wiecie, jako osiemnastolatek miałem pierwszy raz wymuszoną abstynencję. Sam z siebie powiedziałem, że nie piję, bo tam chodziło o, o wyniki sportowe. W wojsku pierwszy raz zaklinowałem. Po wojsku wróciłem do sportu, a w wojsku ostatnie pół roku piłem. Masakra, codziennie. Po wojsku nie piłem osiem miesięcy. I w moim przekonaniu, w mojej głowie było, że nie ma problemu. Wróciłem do sportu, zacząłem, zacząłem bardzo fajnie startować i, i później była taka sytuacja rodzinna, która sprowokowała mnie do tego, żebym rzucił sport. I w, w tym samym dniu, kiedy rzuciłem sport, zaczęło się moje picie. Codziennie. I ten stan pogarszał się przez kolejne trzy lata. Wiecie, miałem dwadzieścia cztery lata, byłem całkowicie zdegenerowany na każdej, na każdej linii swojego życia. I wtedy postanowiłem, że nie będę pił. I wtedy, i wtedy mi się nie udawało. W momencie, kiedy chciałem nie pić, odkryłem, że nie potrafię przestać pić. Prędzej piłem, bo, bo tak chciałem, bo mi się podobało. W momencie, kiedy postanowiłem nie pić, nie mogłem sobie poradzić. Odwyki, terapie. Trafiłem do A w dziewięćdziesiątym roku, na stałe w dziewięćdziesiątym pierwszym. Takie mocne siedem lat działania w A A. Wiecie, założenie iluś tam grup, wtedy w Polsce tworzenie regionów, tworzenie intergrup, no, no fajny czas. Ale też moje życie się toczyło i to życie było takie, muszę powiedzieć, pozytywne, u-, usiane sukcesami różnymi. I zaczęło mi brakować czasu na zdrowienie. Zaczęło mi brakować czasu na A. I zapłaciłem to zapiciem w dziewięćdziesiątym ósmym i wtedy zaczęły się moje ogromne problemy przez kilka lat. Ja, tak jak przez siedem lat nie chciało mi się pić, nagle mi się, nagle nie potrafię się oderwać od alkoholu.
Tragedia w moim życiu, znów upadek, zniszczyłem wszystko, co było można zniszczyć. Wielokrotnie hospitalizowany, wielokrotnie na terapiach, na terapiach poszukiwanie czegoś, co, na, co w A A później znalazłem w ciągu jednego dnia, o tym powiem. I wiele porażek, zniszczone życie do, do zera. W wyniku tego przestaję pić, nie wiem, na początku tego wieku, kilka lat. Jestem suchy, wyjeżdżam do Anglii, przyjeżdżam do Anglii, zapijam po dwóch miesiącach, mając kilka lat abstynencji. Nie wiem, dlaczego zapijam, nie? Znaczy, <laughs> dzisiaj wiem, wtedy nie wiedziałem dlaczego. Myślałem, że jestem taki silny, taki mocny, bo mi się nie chce pić. No i w, w Anglii jeszcze tak, muszę wam powiedzieć, kilka lat e, e, zaję-, chodziłem do A A, bardzo rzadko. Wtedy, kiedy bardzo źle się czułem, ale czułem się względnie, wiecie, bo alkohol zastąpiłem sobie marihuaną. I marihuana uśmierzała ten stan, ten ból, który we mnie był. A był okrutny. Myślę, że dwa tysiące dziesiąty rok to było apogeum mojej choroby. Ja byłem kłębkiem nerwów. Wszystko mnie denerwowało. Urazy, z których nie zdawałem sobie sprawy, ogromne. Wieczna nerwówka, nieumiejętność znalezienia sobie miejsca. Ja byłem w domu, chciałem być na siłowni, byłem na siłowni, chciałem być w domu. Rano wstawałem, chciałem być w pracy, jak przyjechałem do pracy, chciałem z tej pracy uciekać. Kom- kompletne szaleństwo. No jak życie moje wyglądało tragicznie. Ja się izolowałem, uciekałem w internet, uciekałem w filmy, w muzykę, w, w pornusy, we, we wszystko tylko, żeby, żeby nie mieć kontaktu z tym światem. A z pozoru moje życie wyglądało dosyć, dosyć fajnie, fajną pracę miałem. Niezłe pieniądze z tej pracy, fajne wyniki w sporcie, no, <laughs> kurczę, z fajnymi ludźmi mieszkałem. Tylko że w mojej duszy, w mojej głowie było wszystko niepoukładane. I to, to był taki stan mój dwudziestu, dwudziestu lat bycia niby, wa, niby na terapiach, niby w zdrowieniu, a tak naprawdę w całkowitym rozkładzie. W głowie gdzieś myślałem, że, że mam ogromne doświadczenia, że bardzo dużo wiem o chorobie, że jestem wnet koneserem. Jak ktoś, jak ktoś mnie pytał, to wszystkich pouczałem, jak trzeba zrobić, a tak naprawdę moje życie było rozwalone. I w tym czasie, w dwa tysiące dziesiątym, jedenastym, to był przełom.
Bardzo potężnie zapijam, ląduję na ulicy i, i jak się otrząsnąłem na ulicy, to zadałem sobie takie pytanie, skoro jestem takim fajnym gościem, to co ja robię na ulicy? I jak okiełznałem tą chorobę, skoro, skoro y, y, jestem na ulicy? E, wiecie, zawinąłem się na jednej nodze, poszedłem z powrotem do A A, no bo <laughs> ja nie znam innej metody niż A A. Chociaż wiecie, na, na tyle byłem pomysłowy, że też poszedłem na terapię równocześnie. I ta terapia sporo mi dała, muszę powiedzieć, bo dała też mi porównanie, co jest na terapii, co jest w A A, ale terapia tam na podłożu dziecięcym dosyć dużo mi ukazała, co się ze mną działo i, i w jakiej byłem destrukcji. Natomiast program pokazał mi, w jakiej destrukcji ja byłem całe życie, z czego kompletnie nie zdawałem sobie sprawy. Dopiero program mi to pokazał. Raz, że e, e, dostałem narzędzia, dzięki którym mogę radzić sobie z chorobą i trzymam te narzędzia w garści do dzisiaj i korzystam z nich i, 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 i myślę, że, że w mojej chorobie jest coraz lepiej. E, drugie to wróciłem tak naprawdę z powrotem do A A i w tym A A zacząłem działać. Nie tylko być, ale przede wszystkim działać. I, i, i to jest dla mnie takie ważne, bo ja zawsze, zawsze, zawsze lubiłem być z ludźmi, lubi, lubiłem obserwować tych ludzi, co w A A, jak, jak sobie radzą, co się z nimi dzieje, nie? A nigdy tak na, no, naprawdę na stałe. Zawsze gdzieś odchodziłem. Wiecie, na początku programu popełniłem karygodny błąd i mocno za niego zapłaciłem i bardzo często się tym dzielę. Miałem tam niecałe trzy lata i w mojej głowie powstało przekonanie, że jestem bardzo silny, bardzo mądry, ze wszystkim sobie radzę, że jestem najlepszym sponsorem w ogóle, najlepszym we wszystkim, co się w A A dzieje i dzisiaj choroba może mnie nie dosięgnąć już. Zacząłem sobie odpuszczać wiele rzeczy, przede wszystkim obrachunek moralny, inwenturę codzienną. Chodziłem na meetingi, pamiętam, że nawet sponsorowałem, ale już nie było takiego zaangażowania. Nie było tej rannej modlitwy takiej, takiej wiecie, z sercem, z duszą. Tylko klęknięcie na kolanach, odklepanie tam i szybko do pracy. Dzisiaj jest całkowicie inaczej, muszę wam powiedzieć. Co się stało? Nagle zapiłem, nie wiedziałem dlaczego. Ja, taki fachowiec, kurczę. Ląduję w szpitalu i to dzięki przyjaciołom ze wspólnoty, bo chyba wtedy bym sobie walnął w łeb, no bo taki mocny jestem, takie tutaj osiągnięcia, tyle zrobiłem, a tu z powrotem na kolanach.
Ja dzisiaj dziękuję Bogu za to, że mnie wtedy tak upokorzył, że miałem tak potężne zapicia, zapicie. Wstyd był okrutny, wiecie. Ja, ja w dniu, kiedy wyszedłem ze szpitala, od razu pojechałem na meeting i od razu poprosiłem sponsora drugiego o, o przeprowadzenie mnie przez program. Oczywiście z pierwszym porozmawiałem, na co dzień mamy, miałem kontakt z nim. Ja wiedziałem, że jeżeli wtedy nie pójdę do wspólnoty, to wstyd jest tak okrutny, że ja, nie, że ja tam nie pójdę, że nie ma szansy. Poszedłem, zacząłem wszystko od nowa i to było największe moje zwycięstwo. Natomiast Bóg dał mi coś takiego, <laughs> czego ja do dzisiaj nie mogę zrozumieć, muszę wam powiedzieć. Zabrał mi pychę. E, zabrał mi te przekonanie, że jestem taki w ogóle szyszkownik i taki mocny i taki mądry. E, dał mi pokorę. Dał mi szacunek dla choroby. Dał mi systematyczność pracy nad tą chorobą. Dał mi e, działanie. E, i, I wiecie, ja się tego trzymam. Dzisiaj wiem, że niewiele wiem. Wiem, czym dłużej jestem w A A na tym programie, tym e, takie mam jakieś wewnętrzne odczucie, że mam jeszcze więcej do zrobienia. E, ale też mam przekonanie w głowie, że ja chcę się tym dzielić wszystkim. E, że chcę e, ciągnąć za sobą swoich podopiecznych. Nie mówiąc im, co ma robią, co mają robić, tylko pokazując im, co mają robić. Nie? W ogóle ogromne odkrycie było u mnie na pierwszym kroku. Ja myślałem, że ten krok zrobiłem dawno, dawno w latach dziewięćdziesiątych, a tu nagle się okazało, że, że ja dopiero ten pierwszy krok zrozumiałem, nie wiem, dekadę temu, po tych wszystkich takich moich... Jeżeli przez głowę w jakiejś sekundzie mi przejdzie, że może nie jestem alkoholikiem, albo że jestem za silny, albo że jestem za mocny i wszystkie rozumy pozjadałem, to już jestem w dupie. Jestem o tym dzisiaj przekonany. To nie szanuję tej swojej bezsilności w stosunku do alkoholu. To znów jestem zapewny. Bezsilność znaczy bezsilność. I koniec. I na bezsilność jest moje działanie poprzez program, poprzez sponsora, poprzez steps, poprzez kroki, poprzez sugestie, poprzez meetingi, poprzez e, e, działanie moje codzienne. I, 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 i nie ma innej opcji. Ja po prostu innej opcji nie znam. I widzę, że to jest najbardziej skuteczne. Ja obserwuję wspólnotę od bardzo długiego czasu. Widzę, że ktoś, kto stawia na pierwszym miejscu tą wspólnotę, tak jak ja postawiłem, radzi sobie z tą chorobą. Wiecie, dzisiaj nie powinienem być na tej spikerce. Dzisiaj jest olimpiada. Dzisiaj powinienem oglądać olimpiadę. I to mi z tego powiedzcie, <laughs> jutro pójdę pić. To mi z tej olimpiady. Nie, dzisiaj jest meeting, dzisiaj jest moje zdrowie, dzisiaj jest zdrowienie wasze i to są najważniejsze sprawy na tym świecie. I koniec.
Wiecie, ja miałem problem z Bogiem, dlatego drugi, trzeci krok i następne nie były dla mnie. Ale jak <laughs> tak w dupę dostałem od życia, to nagle mi się drugi krok spodobał. Chociaż zrobiłem go na słowo honoru. Trzeci, no mówię, dlaczego nie? No kurczę, przecież wszystko w życiu zawaliłem, to dlaczego nie zrobić tego trzeciego, nie? Bardzo poważnie poszedłem do czwartego kroku. Wiesz co, ten czwarty krok, chyba on jest robiony do dzisiaj, tak, tak widzę. Ja często odkrywam, że podczas pracy z podopiecznymi jeszcze jakieś są rzeczy, których nie ruszyłem. I wtedy zaczynam się nim przyglądać, nie? I to, to, to jest w ogóle fantastyk. To nawet by mi przez głowę nie przyszło, że po nie wiem ile tych podopiecznych już było. Sporo. I ostatnio pracowałem z podopiecznym podopiecznego, razem pracowaliśmy w trójkę i, i się okazało, że ja odkryłem obszary, których w ogóle nie ruszyłem w swoim życiu, nie? To były takie mocne obszary samoracji jeszcze, które są w mojej głowie. E, czwarty krok też mi pokazał właśnie te wszystkie wady, nie? Ogrom tych wad, którymi się całe życie posługiwałem. E, I muszę wam powiedzieć, że w latach dziewięćdziesiątych, kiedy ja byłem najbardziej aktywny, tak to nazwę, najbardziej aktywny, był największy rozwój mojej choroby. Największy rozwój. Egoizm, nieuczciwość totalna, kradzieże, zdrady, oszustwa, agresja, przemoc w rodzinie. To, to, to wszystko u mnie było, tylko ja to, to tuszowałem, rzucając, że jestem trochę nerwowy, nie? A, a wielu rzeczy w ogóle nie byłem świadomy. I program mi nagle pokazuje, że ja dysfunkcjonowałem całe swoje życie, już, już, już od, od początku, od, od dziecka, od nastolatka zakompleksionego, uciekającego w alkohol, żeby się lepiej poczuć, nie? E, w piątym kroku ta, ta, ta praca ze sponsorem była bardzo taka e, dla mnie orzeźwiająca, nie? Bo ja nagle zobaczyłem, jak te wady y, wszystkie po kolei niszczą moje relacje, jak e, relacje z, z samym sobą, z całym światem, z innymi ludźmi, e, moje e, urazy sprzed kilkudziesięciu lat ruszyłem, nie? Nagle zobaczyłem, że ja się gniewam na ludzi, którzy tak naprawdę w życiu chcieli dobrze, nie? Tylko nie potrafili do mnie dotrzeć, bo ja byłem zablokowany swoją, swoją, swoją samoracją, nie? Używaniem swojego chorego mózgu. Po skończeniu tego piątego kroku muszę wam powiedzieć, że ja miałem od razu, od razu akces na szósty, siódmy krok. Wiecie co? Nie wiem dlaczego, tak jak nie miałem na początku programu gotowości do, do ósmego i do dziewiątego kroku, nagle przyszła gotowość na ósmy, dziewiąty krok.
Ja zobaczyłem, że jestem powyginany i trzeba to życie ponaprawiać. A jest szansa, sponsor powiedział, to dlaczego z tej szansy nie skorzystać? E, ósmy krok, największe przeżycie w moim życiu. I za pierwszym razem, i za drugim razem, jak robiłem program. Zwłaszcza za pierwszym razem, bo ja sięgnąłem te wszystkie takie ach, najgorszy skrypt w moim życiu, nie? I zacząłem go prostować. I nagle zobaczyłem, że, kurczę, że naprawdę nawywijałem w życiu, nie? Że takiego człowieka jak ja, to, to ja bym chyba sam siebie nie tolerował za nic. Ale wiecie co? E, ogromne poczucie winy po, po, po napisaniu. E, bardzo złe samopoczucie. Ale sponsor mi powiedział taką jedną ważną rzecz, że nie jesteś złym człowiekiem, jesteś chorym, ale mamy sposób na tą chorobę. Poza tym dzisiaj możesz zamknąć karty starego życia, otworzyć nowe. I czerpiąc z tego ósmego kroku już nie popełniać tych błędów w przyszłości. Wiecie, ja to kupiłem. Po kilku latach przeszło te poczucie winy. Dzisiaj kompletnie nie mam poczucia winy. Nie? Dzisiaj jakby moje poczucie wartości ogromnie wzrosło przez to, co robię. Przez to, co robię dla innych ludzi, bezinteresownie. I, i, i to jest takie fajne, wiecie, bo ja w przeszłości też myślałem, że jestem altruistą, nie? Tylko tym altruistą byłem pod warunkiem, że ktoś robił tak, jak ja chcę. A jak nie robił tak, jak ja chcę, to był mój największy wróg, nie? No to jak jestem altruista, nie? Dzisiaj, dzisiaj jest gotowość pomagania wszystkim ludziom na tym świecie, nie? Bo to wszystko, co dzieje się w A A, jakby fantastycznie przekłada się też na moje życie codzienne, na moje życie zawodowe, na moje życie sportowe. I jest takie fajne uczucie, że dzisiaj, że dzisiaj potrafię, potrafię znaleźć się wśród ludzi, a nie potrafiłem. Zbawienny przy ósmym kroku był sponsor, bo ja nie wiedziałem, co z tym wszystkim zrobić, nie? Sponsor ze mną siadł, porozpisywał wszystko, powiedział, co robić, kiedy, jak, jakich zadośćuczynień w ogóle nie robić. Ja już chciałem lecieć do swoich byłych partnerek, wszystkie przepraszać, nie? Bezwzględnie na to, co by tam się działo. E, powyrzucał połowę moich listów, które popisałem, jak przeczytał je, to się przyżegnał, po, po, powyrzucał te listy, mówi nic nie pisz, nic nie ruszaj tego, bo więcej sobie zaszkodzisz niż... Pierwsze zadośćuczynienia, e, masakra, stchórzyłem, nie? Nie poszedłem raz, nie poszedłem drugi, aż w końcu, <laughs> aż w końcu sam do siebie powiedziałem, kim ty kurczę jesteś, taki niby odważny, taki fachowiec, taki twój.
Piękne odczucia po, po, po zadośćuczynieniach, bo ja się czegoś takiego nie spodziewałem, nie? Ale też jakby to wszystko, co do tej pory zrobiłem, dało mi przesłanie, żeby, żeby zająć się dziesiątym krokiem. I, te, i to, co nawaliłem właśnie poprzez te zapicie w, w późniejszym czasie, dało mi jasny sygnał. Na co dzień bardzo poważnie traktować obrachunek moralny. Zbliżenie się do Boga. Dzisiaj jakby nie mam problemu z, z określeniem swojej siły wyższej, nie? I ten, myślę, najważniejszy dwunasty krok. Nie wiem, skąd to się bierze, ale czym dłużej jestem w A A, tym większą gotowość mam do niesienia posłania innemu alkoholikowi. Nigdy nie odmawiam, jeżeli mogę, ani spikerek, ani sponsoringu, ani czegokolwiek, co jest związane z A A, czy jakiejś organizacji, czy przygotowywania warsztatów, czy czegokolwiek. Nigdy. Jest to najważniejsze, na pierwszym miejscu. I koniec. I, i bez dwóch zdań, nie? Wiecie co, jak poznałem swoją <laughs> obecną dziewczynę, to pierwsze jej powiedziałem, że ja nie zrezygnuję z jednej rzeczy. Ona mówi, wiem, ze sportu. Nie, mówię, nie ze sportu. A A, nie? I ona dzisiaj naprawdę pomaga mi być w tym A A. Bo jak ja się nieraz zapominam, to ona mówi, o ty nie masz meetingu czasem? No mam, mówię, zaraz jadę, nie? E, ale to też świadczy o tym, że, że, że ona żyje razem z tym. Właśnie patrzę na czas, że, że dobiega końca, także e, jedyna znana mi najskuteczniejsza forma to jest program dwunastu kroków. Jeżeli ktoś jeszcze się zastanawia, to się nie ma nad czym zastanawiać, bo nie można sobie z tą chorobą poradzić ani samemu, ani na samosugestii, ani na jakimkolwiek innym wymyśle. Wiem, doświadczyłem i jestem o tym przekonany, co mówię. Też samemu ciężko przeczytać Wielką Księgę, muszę wam powiedzieć. Dużo łatwiej jest ze sponsorem, po prostu jest łatwiej, nie? To trzeba z tego skorzystać, tak uważam. Dzięki wam serdecznie za to, że mogłem dzisiaj tutaj do was ponawijać i teraz, no teraz ja posłucham. <laughs> Dzięki.